Witam wszystkich bardzo serdecznie. No, wczoraj sobie chciałem zaparkować, a tu w miejscu parkingowym, proszę bardzo, jakie rurki sobie leżały. O, żal było nie wziąć. Będzie parę kilo. Szkoda, że nie miedziane. No. Pogoda nie za bardzo, dzisiaj coś chyba rozbiorę. Może coś z tego. Ogólnie spać mi się chce, nie chce mi się nic robić, ale coś tam podgubiemy. To trzeba będzie pociąć, żeby do skrzynki się zmieściło. No, napalenie jest za wilgotno, bo ciągle co chwila coś kropi. No. Także trzeba patrzeć, bo zawsze coś gdzieś leży. <laughs> Pozdrawiam wszystkich.